Siemaneczko, astronauci, witam was w Into Space 2. I tak, w dzisiejszym odcineczku musimy tutaj się zabrać troszeczkę, żeby polecieć już na Marsa, bo jesteśmy blisko. Jesteśmy bardzo blisko. Ja już tutaj sobie te update też porobiliśmy. Teraz musimy Solara porobić, żeby było jak najwięcej go. No i oczywiście troszeczkę tutaj polepszyć nasz układ przyciągania. Wiem, mogłem coś innego zrobić, ale w tym momencie mamy tutaj race. Race i mamy inne tutaj rzeczy, czyli destroy. Więc odblokowujemy teraz w tym momencie następne rzeczy. Zobaczmy, jak nam w ogóle pójdzie, bo z race'em jest taki minus, że nie możemy zbytnio się uderzyć, a też to jest na czas, nie? Powinniśmy na spokojnie to zrobić. Dobra. Tutaj mamy to. Gdzieś tu wysoko. Wow. Dobra, checkpoint. 11 tysięcy. Dobra. Powinniśmy to zrobić. Dobra, bo jeżeli będziemy trafiać tak ładnie w paliwko jeszcze. Wow. Dobra, 14 tysięcy punktów. No i mamy tutaj zrobiony ten race. Więc teraz dalej lecimy na górę. Dolecimy sobie teraz jak najwyżej. Żeby tylko teraz zdobyć jak najwięcej rzeczy. Paliwko zawsze się przyda, co nie?
Jeszcze solary do tego mamy. Nie wiem, jak to teraz to działa. Czy solary się pokazują jako, że dodatkowy do naszego tego, czy jako paliwo teraz normalne? Bo nie wiem. No, powinniśmy tutaj na spokojnie dolecieć. Tutaj przelecimy chyba to w miarę normalnie. 8000. Chociażby ten checkpoint teraz przelecieć i tyle. No, nie muszę tam full. Ale nawet do checkpointa nie doleciałem. No trudno. Przydałoby się, no ale... Dobra, niech on się rozwali. Chociaż trochę kasy zarobimy za to. Dawaj, dawaj, dawaj na dół. No, 12 tysięcy będziemy mieć na stówę z tego wszystkiego. Dlatego, że to jest wyścig. To nie jest po prostu taki normalny przelot. No i w tym momencie, jakbym naprawdę miał paliwo, to byśmy jeszcze polecieli wyżej. No, dajesz, dajesz. Pięknie, rozwaliłeś się. Mamy zaliczone. Continue. Ok, czyli jeszcze musimy dwa zrobić, tak? Dwa? Dwa chyba. Dobra, więc może tutaj weźmiemy z Got Her Info. Nie pamiętam, jak to było. PPP, nie dawaj w to. Dobra, paliwko się przydaje. Zawsze. O, pa, pa, pa. Dobra, uderzyłem se w piorun. Ale musimy teraz tak dolecieć. To ja tak szybko straciłem kasę? Znaczy ten? Ej, możemy tego nie zrobić.
Dobra, lecimy. Może się uda. Dobra, musimy teraz się tak też wycwanić. Dobra, musimy teraz też zatankować. Jakoś. No patrzcie, no i tutaj. Dobra. No tutaj już co zrobimy. Wow. Dobra, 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 dobra. Mission complete. A, już nie ma co nawet lecieć do góry, tylko zbierać teraz pieniążki po prostu, żeby były. No jak tutaj sobie pozbieramy, no to mamy pięknie. Ja lecę na kamikadze, boski wiatr nie ma przebacz. Zin, din. Puf. Skończyło się paliwko. Za stromo było dla niego. O, nie skończyło się aż do końca. Ale dobra, możemy lecieć w dół. Kabum. Dobra, więc mamy te tu zrobione. Oh yeah. Więc co? Mamy tutaj lepsze? Nie, jeszcze nie. Musimy misję jeszcze jedną zrobić. Teraz tak, destroy. Albo get info, może cargo. O, cargo by było dobrym rozwiązaniem. Tak, dzisiejszy odcinek to będzie tak praktycznie misje, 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 bo trzeba tutaj zarobić. My tego cargo nie zrobimy.
Dobra, wiecie co? Self-destruction. Bo my tego cargo nie zrobimy, no nie ma takiej opcji. Ja muszę tutaj w ogóle mieć tak obniżone wszystko. Chociaż mamy 20 tysięcy. Cargo może nie zrobimy, ale możemy coś innego zrobić. Return nie wiem, jak to się robi, ale destroy. Bo im my jesteśmy lżejsi, tym jest gorzej dla nas. Bo przy destroy to ja zapomniałem, że trzeba tutaj po prostu lecieć tak, żeby tutaj trafić. Może jakiś mechanik nam się uda? Nie. Tak blisko, tak daleko. Dobra, destroy. Nie ma to. Dobra, restarcik może zrobimy. Spróbujmy. O, ho, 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 ho. Tutaj naprawdę trzeba... W tym momencie trzeba tutaj troszeczkę uważać. Znaczy, nie mówię, że nie możemy tutaj lecieć na pałę. Możemy, no. Nawet by się wypadało to zrobić. Ale jeżeli my się rozwalimy, to nie będziemy mogli go zniszczyć. A tu chodzi o to, żebyśmy go zniszczyli. Wow. Powiem wam tak, że jak ja teraz zepsuję, to chyba się poklastam, co nie? O, to było bliskie. Bliskie zepsuciu samego siebie. Dajcie mi tutaj paliwo. Błagam, dajcie mi paliwo.
No pięknie. Tu jest troszeczkę kasiorki. To było paliwo. Oczywiście po co? Po co ja mam podlecieć, wziąć te paliwo? Dobra, mamy to. Już się bałem, że tego nie zrobię, bo to by było chamskie. I teraz mamy odblokowane już czwarte level, czyli prawie już ostatnie, prawie ostatnie. Więc przy nich możemy już naprawdę polecieć wysoko. A zarazem może nam się uda w ogóle przelecieć to. Co będzie? Zobaczymy. Zobaczmy, rakiety po 25 tysięcy potrzebują. Dobra. Więc pierwsze co, ja bym sobie musiał obniżyć wszystko, ale nie chcę tego tak, aż tak robić w tym momencie, gdzie mam tyle kasy. Bo ja tak obniżyłem teraz, że powinniśmy naprawdę teraz zarabiać kasiorę. Plus do tego jeszcze wzięliśmy też wcześniej te solary, które nam tutaj przyspieszą robotę. Tutaj trochę zepsułem to. Dobra, mamy, lecimy, lecimy. Nie zatrzymuj się. Leć wysoko, leć, Adaś, leć. <laughs> To pamięta te dobre czasy, kiedy Adam Małysz był po prostu numer 1. Ale dobra. Lecimy jak najwyżej. Może się uda pobić rekord, ale kasiora. Kasiora jest najważniejsza w tym momencie. Jeżeli w ogóle można było coś tutaj update'ować. Upgrade'ować raczej. Nie update'ować. Upgrade. Upgrade jest tutaj najważniejszy w tym momencie. Bo ja sobie mogę tutaj pozwolić na to, że straciłem po prostu ten dodatkowy booster. Ale jeżeli ja dolecę co najmniej w jedno miejsce, to już dolecę do końca.
Aha. Tutaj troszeczkę takiego załamania miałem, bo nie wiedziałem teraz, w którą stronę polecieć. Też muszę tak tutaj zwracać uwagę na wszystko po kolei. No przydałoby się naprawdę, żebyśmy jeszcze paliwko dostali. Dobra, ale na pewno dolecimy powyżej. Tak. Dobra. Jesteśmy teraz w kosmosie. Tak, wylecieliśmy do kosmosu. Więc patrzcie, no jest nowy rekord. Nie ma grawitacji. Wyprzedziła nas po prostu teraz. Jak ona się nazywa? Rakieta. Chciałem tamtą wziąć, paliwko chciałem wziąć, no ale patrzcie na to. Mamy teraz słoneczne jeszcze dodatkowo baterie, więc no my tutaj tylko możemy teraz manewrować, tak żeby przeżyć. A może nawet się uda w tym odcinku po prostu przejść, ale wątpię. To naprawdę musiał mieć takie dużego szczęścia, żeby teraz trafiać tylko na te czarne dziury. No nie wierzę, to jeszcze bardziej tutaj. Ej, to nas gdzieś wyrzuca. Wow. Dobra, skończyło nam się. Lost in Space. <laughs> Straciliśmy się w kosmosie. 29 tysięcy, więc wow. New Mission Unlock. O, powiem wam, że teraz to jest naprawdę. Jeżeli ja tutaj mam ten black hole i tutaj destroy, to jest coś po prostu, które będzie trzeba zrobić. Ale mam 43 tysiące. Więc ja już wiem, co bierzemy.
<laughs> Najlepsze, co możemy mieć. Plus do tego MKV, raczej MK piątej generacji, czyli Fuel. No i tak szczerze, ja bym mógł teraz w tym momencie jeszcze boostery zrobić. Tak, boostery. I cóż, to było tyle w tym odcineczku, więc w następnym odcineczku spróbujemy jeszcze raz przelecieć troszeczkę tego kosmosu, bo powiem wam tak szczerze, że to jest epickie, po prostu epicki. No nie, jakby to określić wam. Fajnie w tym kosmosie jest tam, więc no powiem, że jeżeli mamy baterię, Reduction Hold Fuel Consumed in Space, czyli jeżeli tam się odtepniemy, to lecimy, lecimy jak najdłużej się da. Mamy ładowanie właśnie baterii praktycznie przez solary. Więc super. Więc to było na tyle. Nie zapomnijcie o łapeczce w górę, komentarzu, subskrypcji i trzymajcie się i do następnego. Hejos!